Zalotność jest pachnąca i różowa, a mądrość jest żółta i sucha. Wolałabym, by mnie Mickiewicz chciał całować, niżby chciał mnie słuchać. Jeśli serafinowie, potęgi i trony nie patrzą na kobietę męskimi oczyma, nie chcę iść do nieba po gościńcu stromym, nic tam nie ma. Niechaj śmierć mi nie będzie niewiastą w całunach, lecz mężczyzną o bujnych ramionach, a pęknę w jego ręku jak dzwoniąca struna, roześmiana i rozmarzona. Życie zaś niech mnie niesie ku złotej cyterze na tęsknym, rozkołysanym okręcie. Chcę na pokładzie bezsilnie leżeć w niekończącym się święcie.